Witajcie, kochani. No właśnie y, mam pełno, mam cały telefon zapełniony, słuchajcie, bo jeszcze z pracy rzeczami, których nie przepracowałam, także ale teraz, teraz już posegregowałam część rzeczy, usunęłam i mamy więcej miejsca w telefonie, więc możemy sobie pogadać. Mam nawet dużo miejsca, ale chcę na chwilę tylko z Wami pogadać, bo nie dokończyłam swojej myśli. Bo wiecie, chodzi o to, że na przykład my tutaj w domu czujemy się bezpiecznie, mamy piękne warunki, domek z ogrodem, to jest po prostu no coś, coś pięknego, no tak, taka kolejna wolność, wiecie, bo ja sobie mogę tutaj iść na trawkę, pochodzić sobie po, po, na bosaka, po swojej własnej trawce. Trawnik mamy wypielęgnowany, bo to jest oczko w głowie Folkera, nasz trawnik, więc ja sobie tutaj z tego korzystam. Mogę chodzić na bosaka. Wczoraj wieczorem to w ogóle biegaliśmy po tej trawie, żeby sobie kilometry robić, kochani. Tak robię po dwadzieścia pięć tysięcy kroków. Ale to szybko można zrobić. No oczywiście przez cały dzień, nie, nie wczoraj wieczorem. No i tak sobie myślę, w domu mam pięknie, w domu czuję się bezpieczna, no ale przecież ja chcę podróżować. Ja uwielbiam ludzi, uwielbiam rozmowy z nimi, uwielbiam w ogóle poznawać nowych ludzi, spotykać się z przyjaciółmi i to wszystko wymaga tego, że trzeba z domu wyjść. Tak czy siak, czy do pracy, czy do sklepu. I y, coraz mniej mamy takiej wolności, bo po prostu ludziom, nie wiem, coś w mózgach się przestawia, coś groźnego dzieje się w mózgach ludzkich, że ludzie, wiecie, dopuszczają się takich czynów, że coraz trudniej nam uwierzyć, że człowiek mógłby coś takiego w ogóle, wiecie, na, na taki pomysł wpaść. Przecież to jest, to jest dla większości takich normalnych ludzi nie do pomyślenia, co może się teraz dziać. I te, wiecie, te noże, siekiery i to, i to w ogóle to, no tego się nie da yy, zahamować już. To już pójdzie, to już poszło tak, tak daleko, że no nie da się tego zahamować. Ale i tak pomyślałam sobie, dobra, będę, jak będę szła do auta, czy będę na zewnątrz gdzieś, czy będę jechała pociągiem, to będę się przyglądała, będę patrzyła na ludzi, obserwowała ludzi, ale tak się nie da, tak się naprawdę nie da, bo jak jedziecie, to często jest, jesteście zmęczeni, albo jak jadę na przykład pociągiem do centrum Bremen, no to myślę, co mam załatwić, wiecie jak to jest. Nie da się wszystkich obserwować, przecież ta głowa by musiała cały czas, wiecie, naokoło kręcić się i myśleć, tak się nie da. Po prostu żyjemy w takich czasach, a nie innych, ale przemówiły do mnie słowa pewnego filozofa, bo czytam sobie teraz wiersze Goethego, które znalazłam w ogóle w polskim wydaniu. I słuchajcie, one zostały przetłumaczone przez na przykład, muszę wam to pokazać, bo już dawno do tego, tego nie czytałam, ale czy zawsze po takich wierszach Goethego to jestem pełna takiej dobrej energii, takiej nadziei, takiej, no bo innym człowiekiem jestem, po prostu wiersze Goethego, kto by pomyślał. Ja nie jestem humanistką, ja jestem bardziej umysłem ścisłym, ja zawsze byłam lepsza z fizyki, matematyki, biologii, zresztą ja medycynę też studiowałam, więc te kierunki mnie zawsze, tymi kierunkami się bazowałam. Natomiast matematykę uwielbiałam, zadania czy z fizyki to nie było dla mnie zadań, których bym nie rozwiązała. Natomiast jeśli chodzi o polski, no to owszem, gramatykę, bo, no bo gramatyka musi być logiczna, jest logiczna, prawda? Więc logicznie myślę, ale zawsze miałam błędy stylistyczne. Na przykład jak pisałam wypracowanie, to słuchajcie, nauczycielka, dobrą miałam nauczycielkę w podstawówce, w liceum miałam fatalnego nauczyciela, ale w pod-, podstawówce miałam dobrą nauczycielkę, no to ona, wiecie, za tok, za wymyślanie, wypracowania, gdzieś tam mogliśmy sobie coś, wiecie, jakiś mieliśmy taki temat wolny, no to moja fantazja już nie miała granic i ona myślała, że ja to w ogóle gdzieś spisałam z, wiecie, z jakiejś książki. To było tak dobre, z tym, że robiłam bardzo duże błędy stylistyczne. I tego się można nauczyć, ale że ona, wiecie, jak to kiedyś z tymi nauczycielami było, nie przykładała się do tego, żeby mnie tak wyuczyć z tego, żebym z tych błędów stylistycznych wyszła. No to jest jak jest i do dzisiaj tak zostało, bo potem w liceum miałam już kiepskiego nauczyciela, a na studiach to wiecie, to już polskiego nie było. Ja nie studiowałam <laughs> literatury, histo-, literatury historii czy historii literatury, tak jak mój mąż. On jest, on hobbystycznie po prostu, jak pisze, to słuchajcie, jak Tomasz Mann, po prostu ma piękny styl. On ma przepiękny styl, ale po niemiecku czy po angielsku. Natomiast ja po polsku styl, jak sami widzicie, no pada mój styl, pada, ma dużo do życzenia. No i tu mogę podziękować tylko mojej nauczycielce w podstawówce, która to wyłapała, ale która z tym nic nie zrobiła. No tak, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że ja doszłam do wniosku, żeby przestrzec się przed takimi makabrycznymi rzeczami, jakie mogą z nas spotkać w dzisiejszych czasach, to po prostu trzeba mieć w sobie dobrą energię. A żeby mieć dobrą energię, trzeba po prostu popracować nad sobą. Para-, pracować nad sobą. I, e, no wiecie, żeby, żeby być po prostu dobrym człowiekiem.
Żeby większość ludzi kupuje na przykład tanią chińszczyznę, ale wiecie, że ta, pod tą tanią chińszczyzną, tymi rzeczami tanimi, które są jednym wielkim złomowiskiem plastiku, kryje się, e, kryją się dramaty ludzkie, dramaty ludzkie, bo żeby te rzeczy były tak tanie i w takich ilościach, no to muszą być zatrudnione dzieci, ludzie, którzy są wykorzystywani. Jeśli będziemy kupowali rzeczy tanie, plastiki i w ogóle, i które potem tylko będą zaśmiecać nasz dom, no to to jest ta zła energia. Jeśli my będziemy, jeśli my tego nie zrozumiemy, no to takie rzeczy będą nas, nam się przytrafiały, bo my jest, będziemy nośnikami wtedy złej energii. I ta zła energia będzie przyciągała takich, takie osoby, które straciły głowę, rozum w ogóle, mózg i no, bardzo będziemy przyciągali te złe osoby do siebie. Druga sprawa, zawiść i zazdrość. Wiecie, niby to się różni od siebie, zawiść i zazłość, i zazdrość, ale każdy wie, o co chodzi. Nie możemy być zawistni i zazdrośni. Ja wiem, że to czasami są takie uczucia, które wbrew nam są, które są wbrew nam i pomimo, że nie chcemy być zazdrośni czy zawistni, no to jak widzimy, że na przykład jak mamy jeszcze jakiś gorszy czas, no to mówimy, kurczę, tej to już się wszystko udaje, ona jest leniwa, nic nie robi, a wszystko ma i w ogóle nie wolno nam tak myśleć o innych osobach. Po prostu skupiajmy się na sobie. Wiecie, to, co ktoś ma, nie powinno nas interesować. Wy, my musimy się zainteresować tylko i wyłącznie sobą. Bo tylko my, poprzez to, że my będziemy się rozwijać i będziemy w dobrym kierunku szli i będziemy, nie będziemy poddawali się tak złym uczuciom, jakie jest zazdrość i zawiść, no to będziemy nośnikami dobrej energii, czyli już ta zła energia od, tej, od tych potencjalnych osób, które straciły mózg i wiecie, nożami czy siekierami atakują ludzi, do nas nie przejdzie, bo my będziemy nośnikami dobrej energii. A jak na przykład walczyć z takim uczuciem, jak zauważymy w sobie uczucie zawiści czy uczucie, e, tutaj pestkę mam, czekajcie, z brzoskwini, bo kupiłam sobie brzoskwinie. Gdzieś tu ją mam. No teraz nie wiem. No to słuchajcie, e, przez właśnie, żebyśmy mieli e, podwyższoną samoocenę, żeby, znaczy nie podwyższoną, żeby sta, żebyśmy się starali wi- widzieć w nas duży potencjał, że my jesteśmy jednostką o dużym potencjale, o e, O tym, że jak chcemy, to po-, możemy zdobyć wszystko. Wszystko, co chcemy, bo tak jest, bo tak jest. Ja wiem, że odkąd ja zrozumiałam, czytam dużo filozofów dzięki mojemu mężowi, bo on mnie właśnie tak ukierunkował, no to ja bez żadnych problemów, bez żadnych wysiłków zdobywam to, co chcę. A to nawet czego nie chcę, ale kiedyś sobie pomyślałam, że fajnie byłoby, gdyby, gdybym to miała, to ja mam, to ja mam, bo po prostu wszechświat zrobi wszystko, żebyście dostali to, jeśli wy będziecie dobrymi osobami. Yy, no tak, czyli po prostu starajcie się myśleć pozytywnie, yy, nie zwracać uwagi na zło innych osób, tylko dawać im przykład swoim przykładem, bo jedyne, co możemy zrobić, to zmienić siebie. My nie możemy nikogo zmienić, tylko i wyłącznie możemy zmienić siebie. I tak to jest. I wtedy, jak będziemy takimi nośnikami dobrej energii, a na to składa się jeszcze wsz-, dużo innych rzeczy, żebyśmy nie czynili innym tego, czego nie życzylibyśmy sobie, żeby inni nam czynili, prawda? Żeby nikt przez nas po prostu nie płakał. Żeby pomagać też ludziom, to też jest ważne, pomagać słabszym osobom. I nawet jak uważamy, że o, ta osoba pije, czy jest alkoholikiem, ona nie jest, to nie nasze zadanie jest w-, y, u-, y, op-, udzielać opinii danej osobie. To nie jest nasze zadanie. Nasze zadanie może być tylko to, żebyśmy podali jej pomocną dłoń. I to, czy ona jeden dzień pożyje, czy rok jeszcze, to też nie jest od nas zależne. Od nas jest zależne, czy nasze serce będzie dobre i czy my pomożemy danej osobie, czy nie. Bo to będą, to, co, to będzie nasze dobro, które będzie składało się na nasze serce, na nasz, do, dobroć naszego serca. Natomiast to, co ta osoba z tymi pieniędzmi zrobi, no to to nie już, to, to nie jest już nasza sprawa. Także pamiętajmy, starajmy, by, starajmy się być dobrymi ludźmi. Teraz przede wszystkim te osoby, które kupują tanie rzeczy, które kupują tanie rzeczy y, y, z Temu, czy tam z Action, Action, z tych tanich sklepów, czy jakieś tam, nie wiem, Teddy, co tam jest, y, rzeczy po Euroshop, czy coś takiego. Nie róbcie tego, to jest, będziecie nośnikami złej energii. A dlaczego? Jeszcze raz powtarzam, bo za tymi rzeczami stoi ogromna tragedia biednych ludzi. Uwierzcie mi, jeśli chcecie, żeby ten świat był lepszy, bądźcie nośnikami, nośnikami pozytywnej, dobrej energii. I z tym oto przesłaniem, przesłaniem, które Mam od filozofów, jak Immanuel Kant, to on jest właśnie tym filozofem, który powiedział, że nie czyń nikomu tego złe, tego, czego, co dla ciebie byłoby złe. To właśnie jest jego filozofia, tylko wiecie, on dawno, dawno, dawno temu żył, bo teraz to już jest takie ogólnie znane. I z tym oto przesłaniem, e, życząc Wam udanej, słonecznej, pięknej niedzieli razem w gronie rodziny, spacerów. Piszcie mi, jak chcecie spędzić tą niedzielę. Życzę Wam pięknej, słonecznej niedzieli. Pozdrawiam. Jak Wam się moje filmiki podobają, no to będzie super. Kciuk do góry, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Będzie mi ogromnie miło. Pozdrawiam.